Siemaneczko, nasi drodzy widzowie, witam was na kanale SOUIRREL, a my lecimy dzisiaj z dzisiejszym odcinkiem. W dzisiejszym odcinku jest drugi odcinek na kanale, ale my dzisiaj chcemy sobie też powbijać kolejne puszki. I ogólnie, więc no lecimy, subskrybujcie kanał, zostawiacie łapeczki, które kliknijcie dzwoneczek, a my lecimy, przechodzimy do odcinka, więc zaczynamy. Dobra, gra się już wczytała, więc lecimy dalej. Po prostu. Dajemy minionsy i mega olbrzyma, czyli tak zwane giganta oraz minionsy. Minionsy powinny go chronić, więc na spokojnie myślę, że dam radę. Teraz szybko nie Walkirię, tylko mini Pekkę, aby zapobiec jego atakom, ponieważ on też zapobiega, ale my weźmiemy po prostu i ten, my mamy już więcej, my go zabiliśmy. Teraz dajemy szybko gobliny. I on nam na, teraz mega minions, myślę, że nie. My sobie poczekamy na właśnie ich, czyli my sobie poczekamy na właśnie te i barbarzyńców i już oni są. Mamy barbarzyńców. Barbarzyńcy powinni sobie ją pokonać Walkirię. Dobra, i mamy teraz tak, mega minions dajemy, które powinny na spokojnie dojść. I te mega minionsy na spokojnie, bo one są w ogóle, oni mają na piątym levelu mega minions mają, a minionsy, a więc, a my mamy na levelu szóstym, więc to na spokojnie. My chcemy, widzowie, sobie wbić kolejny level 7, ponieważ mamy tylko jeden, a my po prostu ten. Dzisiaj zagramy sobie troszeczkę pucharka, a już jutro zagramy sobie po prostu o taki trybek o nazwie po prostu aren, który jest od areny trzeciej i po prostu za to możecie dostać rangę. Też ogólnie ten PK szybko. Dobra, mini PK jest postawiona, a więc zapobiegnie normalnie atakom. Jeszcze teraz tak, mini PK na spokojnie, tylko troszeczkę widzę wyjście na net. Dobra, okej. Dajemy minionsy i teraz dobrze było, jakby oni wytrwali, aby po prostu uzbierać szybko na... Może bym dał tych barbarzyńców? Nie, myślę, żeby wiecie co dać właśnie teraz. Zobaczcie, szybko olbrzyma, żeby dać po prostu z nimi i teraz zobaczcie. Zaraz damy barbarzyńcy czy mini peka. Mega ten minion. Mega minions. Bo peki nie mieliśmy. Kurde, oby gościu dał radę, tylko... Widzowie, i damy szybko teraz fireballa. To jest tak, mini pekka kolejna. I gobliny. To będzie mega mocne. Czekajcie, co by tu dać? Dobra, damy sobie minionsy, ponieważ minionsy powinni zapobiec normalnie, tylko Walkiria już leży. Pekka już da radę normalnie, a my Walkirię sobie dalej damy od nas. Damy mega minionsa, który po prostu ten... I wejdziemy w mega kontratakiem. Damy teraz tutaj... Nie. Olbrzyma sobie damy. Zresztą olbrzym będzie mega mocny. I za nim gobliny. I to będzie coś mega mocnego. I teraz damy radę na spokojnie. Damy sobie obronę na tym i zobaczcie. I wygraliśmy 3 do 0. To była mega mocna gra po prostu. Bez martwienia. 3 do 0 plus 30 pucharków kolejne. I mamy to. I teraz otwieramy sobie szybkiego Nie pamiętam, jak to się nazywało, czekajcie. Dobra, przypomnę sobie po prostu na odcinek jeszcze następny, albo może mi się przypomni, okej. No słabo, było tylko pojedyncze i nie mamy nic totalnie. 420 do tego dostaliśmy. Okej, i zobaczcie, co mamy teraz, widzowie, odebrane. O, super, co by wybrać? Ulepszenie do minionsów, czy to raz do tego? Tutaj nie mamy totalnie żadnego ulepszenia, a na Mega Minionsie mamy. Myślę, że to tych sobie razy 20 byśmy wzięli. Czy tego mamy mniej i normalnie. Tak. Teraz będziemy zbierali, widzowie, na 800 puszek, to doceniamy 1000 monet, więc to będzie mega mocne. Zobaczcie, mamy tutaj klan, widzowie, nic nie dostaliśmy czasami. No nie, nic nie dostaliśmy, dobra. Co mamy tutaj jeszcze? Będziemy mieli na nim level 6, kolejny level 6. To jest coś mega mocnego, widzowie, totalnie, naprawdę. Zajmę kolejny. Ogólnie, widzowie, to tak, my zbieramy już teraz sobie na arenę kolejną. Szybko zaraz wam pokażę na jaką i po prostu teraz zaczynamy grę po prostu. My sobie zbieramy teraz sobie na następną arenę nową, czyli tą arenę właśnie Spell Valerii. Spell Valerii od 1000 pucharków równej. Hej, mamy coś do... Okej, widzowie, to jest coś mega mocnego. Dobra, podwójna gwiazdka i tutaj nic nie mam praktycznie i 5 klejnotów. To jest coś, no nie co, po co mi są te klejnoty? Zaraz dostaniemy to i potem... Dobra, gramy kolejną rundę w takim razie szybko. Dobra, widzowie, już się wczytała mi runda, więc gramy dalej. Mega mocno. Mega Minions. Nie mam w ogóle ganie, no to barbarzyńcy już damy i te minionsy, bo nie mamy, w ogóle nie mieliśmy giganta w ogóle na start, więc nie mieliśmy, a oni mają, no kurde. No i po mnie, jest totalnie jest po mnie. No i już jest po mnie, a chociaż może, dobra. Może nie być po mnie, jak minions dadzą się w wybranie to na easy. Gdzie? Teraz sobie damy, teraz patrzcie, co damy. To teraz mamy, zobaczcie, patrzcie, dajemy mega olbrzyma. Tak. I mega minions. Firebola damy na obronę szybko. I gobliny, gobliny szybkie. Szybko, żeby on mnie tylko nie wybija. Proszę. Kurde, no wybiła mnie jakoś. O nie, ja już leżę, ja już leżę przez tego mega minionsa. Jaki dałbym tutaj? By mi Pekka się szybko dała radę. Pekka, proszę. Dasz radę Pekka? Da radę Pekka.
Brawo, Pekka, dziękuję. Mega minion. Kurde, teraz muszę zagrać szybko w ofensywie, tak żeby mi ten... Brawo dla ciebie, po prostu brawo dla ciebie, naprawdę. Czekajcie, nie daję żadnego fireballa, żebyśmy mogli tutaj sobie dać to. Zobaczcie, i gobliny, gobliny. Da radę, da radę, on po prostu da radę. Walkiria. Mega teraz to szybko dajemy, patrzcie. Mega minion. Ten, gobliny. Byśmy dali radę, widzowie. Obyśmy to dali radę, zrobimy to, widzowie, na spokojnie. Damy sobie i teraz zobaczcie, nie? Tak, patrzcie, i damy sobie barbarzyńców. I mamy wygraną. Wygrana jest już zapewniona, widzowie, po prostu, bo barbarzyńcy są nie do pokonania. Zobaczcie, jeszcze damy sobie tutaj na może szybko, żeby barbarzyńcy go zabili. Mogę się biec barbarzyńcy, naprawdę. O kurde, ale ścięło, widzowie, nawet ścięło nawet jak nic. Ale wygramy to na spokojnie, damy radę chyba. Oby to tak, widzowie, nie ścinało. Teraz nie, ja podejdę gdzieś bliżej po prostu neta. Widzowie, nie, gadajcie, że mnie wywali. O nie, proszę nie, proszę nie, widzowie, proszę nie. Proszę nie. Po prostu, czekajcie. Proszę, proszę, widzowie, oby mi to po prostu nie ścinało tak teraz, proszę. Gadajcie, będę chyba musiał wejść do gry, ale ja tego nie chcę, ja chcę po prostu zrobić te 1000 pucharków, widzowie. I nie chcę tego tak, żeby mi się tak ścinało, no ale chyba nie mam innego wyjścia, po prostu nie mam, więc szybko zatrzymuję odcinek i zaraz wejdę. Jesteśmy, widzowie, czyli tamta runda, widzowie, była wygraną, ponieważ dostaliśmy to, więc była runda wygraną. Czyli jednak wygraliśmy tamtą rundę, tak jest, i zdobyliśmy jeszcze te pucharki, czyli dobrze myślałem, że ten, i mamy jeszcze tę wygraną, po prostu, widzowie, mamy ją. Odbieramy sobie te 1000 monet i, widzowie, czyli wygraliśmy tamtą rundę, udało nam się po prostu nawet z tym lagiem. Po prostu nawet nie wiedziałem, że wygrałem, po prostu, wiecie, co zrobiłem? Tu czekałem chwilę, nawet nie wczytało mi się, wyszedłem z gry i okazało się, że czas minut 23 sekundy, że wygraliśmy tą grę, po prostu, że zniszczyliśmy tego króla. Ogólnie, a więc no serio. Zobaczcie, to jest mój klan, 0 pucharków po tym, no bo ponieważ tutaj nikt nie ma z nas jeszcze ten Friend Battle. Zaraz będziemy mogli sobie właściwie zagrać Friend Battle. Register Cat. W następnym odcinku będę grał chyba z kolegą, nie wiem, może tak, może nie. Ale my, dobra, kończymy, narka. Albo jeszcze nie kończymy, ponieważ chcę wam coś pokazać. To, zobaczcie, widzowie, już, widzowie, jesteśmy tu, więc teraz dopiero zakończymy, ponieważ mi to pokazało narka.